Dzień dobry, siemanko, witam serdecznie. Michał z tej strony Money Makes Money. Dzisiaj zajmiemy się bardzo ważnym tematem, mianowicie będzie to bezpieczeństwo i higiena pracy w krypto. Będzie to wideo, które chciałbym obejrzeć na początku mojej własnej przygody z krypto, jednak jeszcze wtedy takich materiałów nie było. Także jeśli zacząłeś lub jeśli masz znajomych, którzy również chcieliby zacząć lub którzy już zaczęli, ale brakuje im fundamentów, to wideo jest właśnie dla nich. Także fajnie by było, jakbyś właśnie się podzielił, podzieliła tym wideo ze swoimi znajomymi. I na pewno nie będzie to nudna prezentacja w stylu B H P, którą zwykle oglądamy w nowym miejscu zatrudnienia, bo w tym przypadku akurat poprowadzę ją ja. No ale gościu, kim ty w ogóle jesteś? Nazywam się Michał Lewicz i jestem zwykłym gościem z Polski de facto, który przeprowadził się do Norwegii już jedenaście, aż jedenaście lat temu. Zawsze kochałem technologię, ale większość życia pracowałem w branży hotelarskiej, gdzie również pomagam ludziom, znaczy pomagałem sobie, teraz bardziej pomagam wam niż tamtym tam. Już tam nie donoszę, teraz bardziej donoszę wam i jeszcze naganiam. Pięć lat temu zakochałem się w kryptowalutach i wpadłem do króliczej nory niczym Neo, zagubiony do dzisiaj. Witaj w moim Matrixie. Więc w dzisiejszym wideo porozmawiamy na takie tematy jak o czym trzeba wiedzieć, zanim zaczniesz, jakie niebezpieczeństwa na ciebie czekają, jak przygotować swoje narzędzia, jak przygotować swój mental i w które miejsca w internecie nie warto zaglądać. Ale zanim zaczniemy, zapraszam na intro. Wielu na pewno zastanawia się, czy to krypto jest bezpieczne. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo, to w dużej mierze zależy to od nas i od tego, jak my się do tego przygotujemy i jak my obchodzimy się ze swoim własnym sprzętem. Oczywiście istnieją również niebezpieczeństwa, jeśli chodzi o samą technologię, o dobrze napisane smart kontrakty bez żadnych dziur takich, żeby hakerzy mogli wyciągnąć z nich nasze fundusze, ale oczywiście na to nie mamy zbyt dużego wpływu, więc w tym wideo zajmiemy się tylko tym, na, czy, na co my generalnie mamy wpływ. Więc lecimy. Podstawy bezpieczeństwa, więc zaczniemy od spraw technicznych. Na pierwszym miejscu mamy osobny e-mail plus wallet. I właśnie najlepiej jest zrobić sobie osobny e-mail na serwisach typu Google lub Proton. Na Protonie to jest serwis płatny, jednak jest tam również wersja darmowa, którą serdecznie polecam. Proton jest to e-mail, który jest szyfrowany, jednak Google jest tak samo bezpieczny. I od razu warto sobie zabezpieczyć takie e-maile dwustopniową weryfikacją. Co to konkretnie jest, sobie jeszcze dopowiemy, ale osobny e-mail na wszystkie działania online to jest po prostu must have. Ja osobiście sam używam kilkunastu kont e-mail. Warto sobie je po prostu podzielić, więc do social media używamy jednego e-maila, do, e, na przykład giełd kryptowalut używamy następnego e-maila, do samych airdropów używamy kolejnego e-maila, jeden e-mail na sprawy prywatne i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, o co chodzi. Warto również mieć osobne wallety założone na przykład tylko pod airdropy. Zdarzały już się takie sytuacje, gdzie pewni moi znajomi zapisywali się na różne airdropy i nagle czyścili im konta. Zwykle, gdy zapisujemy się na takie airdropy, trzeba tam coś kliknąć, coś potwierdzić, dać im jakieś pozwolenie na dostęp do naszego portfela. Warto jest to oczywiście sprawdzić, czy nie dajemy kompletnego dostępu do naszego portfela, bo później po zapisaniu się na taki airdrop nagle czyszczą nam magicznie konto, co może się zdarzyć i zdarzyło już się kilku moim znajomym. Więc zakładamy sobie osobny portfel pod takie airdropy, gdzie nie trzymamy wszystkich środków, mamy tam na przykład trochę Ethereum czy trochę B N B, tylko na to, żeby pokryć opłaty transakcyjne. Wielu ludzi myśli, że tak, teraz zacznę inwestować w kryptowaluty, e, będę miał portfel i w tym portfelu będę miał wszystkie swoje kryptowaluty, wszystko będzie ładnie, pięknie i będzie wszystko poukładane. No niestety nie. Kolego, koleżanko, ta technologia rozwija się na tyle szybko, że programiści nie potrafią nadążyć czasami po to, żeby właśnie konstruować takie multi-chain wallety. Nie ma generalnie chyba jeszcze walletu, który by, na którym by można było trzymać wszystkie kryptowaluty. Nie ma takiego walletu. To ci gwarantuję na sto procent. Więc niestety będzie tych walletów dość sporo i warto po prostu sobie zarezerwować jakieś małe miejsce również na te airdropy, żeby to był osobny wallet. Zabezpieczenia dwa F A, czyli Two Factor Authentication. Podwójna weryfikacja ma często bardzo różną formę. Wyróżniamy weryfikację przez S M S, weryfikację przez Google Authenticator, Jest taka aplikacja Authy, która zarządza również Google Authenticatorem lub weryfikacja przez e-mail. Skupmy się na tym Google Authenticatorze. To jest aplikacja, która podaje nam specjalny kod, sześciocyfrowy kod, który zmienia się co sześćdziesiąt sekund. Więc jest bardzo trudno, żeby go wykraść. W ten sposób zabezpieczamy swoje konta. W ten sposób również należy zabezpieczyć nasze konto e-mail. Najlepiej to wszystkie konta e-mail. Również social media. Na, na giełdach to najlepiej jest używać wszystkich dostępnych podwójnych weryfikacji. Ja na przykład, gdy wysyłam swoje kryptowaluty z giełdy na swój własny portfel, to czasami to no, potrwa to kilka minut, bo najpierw muszę wpisać S M S, później muszę wpisać kod sześciocyfrowy z Google Authenticatora, później jeszcze przychodzi mi następny kod na e-mail, który też muszę wpisać. To muszę wpisać trzy różne kody plus hasło. Ale przynajmniej czuję się bezpiecznie. Może jest to trochę denerwujące, ale wolę się denerwować, wysyłając swoje kryptowaluty na swój własny portfel, niż zalogować się pewnego dnia na swoje konto i zobaczyć, że już nie mam na co się denerwować, bo już nic tam nie ma. A tak również bywało. Więc mimo tego, że to jest bardzo uciążliwe czasami, to jednak zalecam używania wszystkich możliwych podwójnych weryfikacji, jeśli chodzi o giełdy. Lecimy dalej. Antywirusy. Tutaj oczywiście sprawa jest w miarę prosta. Antywirus najlepiej, żeby był to płatny. Ja używam akurat e, Security trzysta sześćdziesiąt. Mogę Wam go podlinkować, link będzie w opisie. Może być również darmowy, typu jakiś Avast czy coś takiego. Ja akurat używam tego od jakiegoś półtora roku i sprawdza się w miarę dobrze. Do tego jakiś anty-malware albo V P N, znaczy również V P N, do tego całkiem spoko, możecie się zabezpieczyć, żeby ukryć jeszcze swój, e, numer I P. Więc każde oprogramowanie anty, anti-shit <laughs> jak najbardziej za. Backupy. I tutaj jest bardzo gruby wątek, bo do backupów możemy używać różnych urządzeń. Mianowicie są to tak zwane hardware wallety. Na początku naszej podróży oczywiście nie musimy używać tych hardware walletów z racji tego, że dopiero kompletujemy swój kapitał, także to możemy sobie odpuścić. Ale wiadomo, że z biegiem czasu, z narostem tego kapitału możemy zainwestować również w taki wallet. Nie są to jakieś duże pieniądze. Ledger, e, S K kosztuje siedemdziesiąt dziewięć euro, Trezor nie wiem. E, SafePal kosztował jakieś czterdzieści euro, także no w miarę przystępne ceny. Nasze seedy, klucze prywatne czy hasła możemy również trzymać na U S B. Ważne to jest, żeby ten U S B był w miarę sprawny i nie był to jakaś tania, e, wiecie, podróbka. Może to być również karta S D, ale ważne jest to, żeby żadne z tych urządzeń nie było cały czas podłączone do waszego komputera, który jest podłączony do internetu. No i totalny must have to jest w ogóle notes. Musicie mieć notes, musicie sobie notować wszystkie hasła, musicie sobie notować wszystkie seedy. Najlepiej, żeby to była kopia dwóch notesów w ogóle, żeby mieć dwa notesy rozlokowane w ogóle w zupełnie dwóch innych miejscach. Ja niektóre seedy mam zrobione tak, że nawet ja sam nie mam do nich dostępu, bo mam tylko połowę seeda, a połowę seeda jest w innym kraju, także żeby w ogóle dostać się do tego skarbca, który tam mam, to trzeba w ogóle przelecieć kilkaset tysięcy kilometrów. Także notes jak najbardziej spoko. Jeśli chodzi na przykład o urządzenia Apple'a, to jest tam coś takiego jak pęk kluczy, który pozwala nam również generować bardzo trudne hasła i od razu je zapisuje. Jeśli chodzi o urządzenia Windowsa, to możemy sobie zainstalować menadżer haseł, który również będzie pomagał nam zapamiętywać takie trudne hasła. Oczywiście jeśli chodzi o hasła, no to nie możemy używać tego samego hasła do wszystkich, e, kont. Musimy mieć różne hasła, musimy stworzyć do tego jakiś system. Jeśli nie mamy żadnego systemu, to najlepiej jest je zapisywać. Nawet jeśli mamy system, to możemy go zapomnieć, także trzeba mieć wszystko zapisane. No i ten notes oczywiście również może być w formie, w formie elektronicznej. Zapomniałem w ogóle zacząć od czegoś bardzo ważnego, bo przede wszystkim sprzęt. Jeśli używamy komputera, do którego dostęp ma nasza żona, dziewczyna czy kochanka, to nie możemy używać tego sprzętu do kryptowalut, bo nie wiadomo, co one tam sobie ściągają. Bez kojarzeń. To jeśli używamy danego komputera do kryptowalut, to nie może być to komputer, który jest ogólnodostępny. Musimy mieć osobny komputer, którego używamy tylko i wyłącznie do kryptowalut. I nie ściągamy tam żadnych gier, żadnych filmów, nie dopuszczamy tam dzieci, nie dopuszczamy totalnie nikogo. Bo nasze kryptowaluty są tak bezpieczne, jak bezpieczny jest nasz sprzęt. I tutaj również warto wspomnieć o portfelach na telefon, które są bardzo spoko. W tym momencie chciałbym odesłać do materiału właśnie o portfelach kryptowalutowych, a my lecimy dalej.
Teraz zajmiemy się mentalem, czyli tolerancja ryzyka. Niestety, ale będziemy tracić pieniądze. Ryzyko trzeba brać na klatę, ryzyko jest na każdym kroku i trzeba je zaakceptować. Jeśli boimy się inwestować danych kwot, to znaczy, że inwestujemy za dużo. Należy inwestować taki kapitał, z którego stratą możemy się pogodzić i nie będzie to miało znaczenia na nasze przyszłe życie. Nie wchodzimy all in, to jest chyba proste, to już mówiłem na ostatnim wideo, jeśli chodzi o siedem w top na rynku kryptowalut. Polecam. Przezorność, czyli nie ufamy nikogo, sprawdzamy wszystko i weryfikujemy wszystko kilka razy. Zdarzały się sytuacje, że podbijał ktoś do mnie w internecie i sprzedawał mi projekt. Zobacz, zarobiłem już tyle i tyle, wypłaciłem już tyle i tyle. Jeśli chcesz, tutaj masz link, rejestrujesz się, wpłacisz pieniądze i zarabiamy razem. Musicie pamiętać, że zawsze na tej szali są dwie opcje. I nie możemy myśleć tylko o tym, że możemy zarobić, bo również możemy stracić. I często ta chciwość, często ta chciwość, e, po prostu zawęża naszą percepcję. I w tym momencie kierujemy się tylko tym myśleniem, że ile my możemy zarobić, a nie myślimy o tym, ile my możemy stracić. Więc nawet jeśli ktoś wychodzi do nas z bardzo dobrą ofertą, to lepiej jest po prostu poczekać, dobrze się nad tym zastanowić, zweryfikować to i tutaj właśnie, e, wchodzimy w cierpliwość. Lepiej czasami się z tym przespać, zawsze jest następny pociąg, pośpiech działa na twoją niekorzyść. Jeśli chodzi o inwestowanie, to nie wiem, czyj to jest cytat, ale inwestowanie jest jak oglądanie schnącej farby albo rosnącej trawy. Nie pamiętam, kto to powiedział. Więc wszystko na spokojnie. Jak widzimy, że coin, którego chcieliśmy kupić, zrobił już, e, sto procent dzisiaj, no to nie wchodzimy na takie świeczki zielone, które już sięgają po sufit, tylko czekamy na korektę, bo wiadomo, że po dużych wzrostach zawsze przychodzi jakaś lekka korekta i może to będzie lepszy, lepszy moment na wejście. Cierpliwość i przezorność również sprawdza się bardzo dobrze, jeśli chodzi o sprawy techniczne, bo nawet jeśli wysyłamy swoje fundusze z jednego portfela na drugi, to musimy sprawdzić adres portfela trzy razy przynajmniej, przynajmniej, przynajmniej trzy razy. Była kiedyś taka reklama, że, y, gość dostał spadek, dostał tam kilka tysięcy bitcoinów, nagle stał się bogaty, już wykupił ten, już wykupił jakieś tam wakacje. Ze względu na to, że nie miał pieniędzy, to wziął je na kredyt i później przelewał te bitcoiny z portfela na giełdę Skopiował cały adres, wysłał i czeka, czeka aż przyjdą te fundusze, czeka aż przyjdą te fundusze, czeka, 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 te fundusze nie przychodzą. On sprawdza wtedy ten adres, a tam się okazało, że na końcu adresu było zero, którego nie skopiował i wysłał te ileś tam set bitcoinów w przestrzeń i dzięki wielkie, teraz masz, kolego, kredyt na wakacje do spłacenia. Tomek Kowalczyk ostatnio informował, że w ogóle skamerzy już wymyślili taki sposób, bo zwykle sprawdzamy pierwsze cztery tam, y, cyferki, literki i cztery ostatnie. Teraz już oni mają takie sposoby, że właśnie potrafią podrobić te cztery pierwsze i cztery ostatnie. Także teraz już w sumie musimy sprawdzać cały adres. Więc zawsze uważajcie przy wysyłaniu, e, swoich środków, gdzie je wysyłacie. Najlepiej jest zrobić testową transakcję, na przykład wysłać na początek dziesięć procent i jeśli ta transakcja przeszła, to później zrobić jeszcze raz taką samą, tylko że z resztą środków. Konsekwencja, trzymanie się strategii i wcześniej wyznaczonych zasad, to jest również bardzo ważne. Jeśli na przykład opieramy się na strategii dollar cost averaging, czyli skupujemy sobie małe ilości krypto w różnych, e, okresach czasu, to jeśli skupujemy co dwa tygodnie, a później za dwa tygodnie nie mieliśmy czasu i zapomnieliśmy, później przez kolejne dwa tygodnie mieliśmy tam wakacje, więc też zapomnieliśmy, to nie warto jest później nadrabiać tych zakupów, e, zwiększając kwotę, bo po prostu ta średnia już nie będzie taka sama. Także jeśli już zapomnieliśmy, no to trudno, lecimy dalej. Jeśli na przykład otwieramy daną pozycję, to również ważne jest to, żeby mieć jakieś założenia, że chcę na przykład, chciałbym zarobić tyle, bo z mojej analizy technicznej wygląda na to, że ten coin właśnie dojdzie do tego momentu, więc w tym momencie chciałbym zamknąć pięćdziesiąt procent tej pozycji, e, przesunąć stop loss na zysk i zobaczymy, co się będzie działo dalej. Często w takich sytuacjach włącza się chciwość i ja to ja jeszcze poczekam. Nie poczekasz, znaczy poczekasz, ale zwykle ten coin później zwali się na glebę i jeszcze zamkniesz tą samą pozycję na minusie, kolego. Ale się dzisiaj muszę nagadać, mam nadzieję, że wyciągniecie stąd wartość, bo naprawdę ja zwykle nie jestem zbyt rozgadany. Czego należy się pozbyć? I tutaj właśnie, pierwsze co, chciwości. Lepiej małą łyżeczką, a stabilnie, bo w takiej dużej chochli to możemy się utopić. Nie warto liczyć na złote strzały. Te złote strzały czasami się zdarzają. Nie mówię, że nie. Ale jeśli wi-, widzimy, że mamy zysk na pozycji, na jakiejś kryptowalucie, to lepiej jest go zabezpieczyć, wziąć trochę do kieszeni, przynieść żonie, pochwalić się, zobacz, zarobiłem, niż Myślę, że tam o, będzie to the moon i jutro będzie Lambo. Nie będzie Lambo. Nie będzie Lambo, no. Więc pamiętajcie, chciwy traci dwa razy. Piractwo. Nie tylko okradamy innych, ale również czasami samego siebie. I tutaj ja jestem bardzo dobrym przykładem, bo zanim otworzyłem ten kanał, no to szukałem o jakiegoś oprogramowania, żeby móc sobie ten edytować te wszystkie filmy. No i ściągnąłem takie jedno oprogramowanie, które miało kraka. I no, w tym kraku również coś tam było. Ale żeby rozwinąć tą e, historię, to byśmy potrzebowali kilka godzin, także zapraszam na live z hajsoholikami gdzieś mniej więcej z okolic marca, lutego. Tytuł jest chyba Jak mnie zhakowali. Zhakowali mnie i to no, dość konkretnie. W sumie to ich sam zaprosiłem na swój komputer, także warto jest płacić za dobre oprogramowanie, bo na pewno na tym nie stracimy. Także życzeniowość to nie jest koncert życzeń, drogi kolego, koleżanko. To, że ty myślisz, że tam twój Dogecoin jutro będzie po dolarze, czy twoja Shibu, Shiba i tak dalej, zanim ta Shiba doleci do dolara, to myślę, że Bitek musiałby się zwalić kompletnie w ogóle na glebę i wszyscy by musieli przerzucić swój kapitał z Bitcoina właśnie w Shiba Inu. Gdzieś ostatnio czytałem, że żeby Shiba Inu miał kosztować dolara, to Bitcoin miałby jakiś piętnastoprocentowy udział dominacji w rynku kryptowalut. Tak, to się raczej nie stanie zbyt prędko. Więc podchodzimy realnie do sprawy, realne poziomy sobie wyznaczamy, realizujemy zyski i nie marzymy tam, no wiecie, o co chodzi. I teraz prokrastynacja. Niektóre sprawy wymagają działania tu i teraz. To jest nawiązanie do airdropów. Często te airdropy są ograniczone w czasie, także jeśli widzicie jakąś okazję zapisać się gdzieś, by zdobyć jakiś bonus, to lepiej jest to zrobić tu i teraz. Ostatnio na przykład odkładałem, nie wiem, czy znacie taką platformę D Y D X. Miała ostatnio bardzo soczystego airdropa. Ja miałem tam naliczone ponad trzysta tokenów, jednak żeby się w pełni zakwalifikować, to musiałem zrobić jeszcze jedną transakcję, o czym zapomniałem i przeleciało mi koło nosa jedenaście tysięcy dolarów. Tutaj ważne jest również, żeby rozgraniczyć, czy coś jest okazją, czy coś jest konkretnym warunkiem, zadaniem do spełnienia, bo okazje przychodzą i wychodzą. Warunki niespełnione czasami będą nas kosztować ból dupska tylko. Prokrastynację również możemy odnieść do zapisywania haseł, że zrobiliście sobie wallet i stwierdzacie, że a zapiszę to sobie hasło jutro, bo teraz nie mam czasu. Nie.
W żadnym wypadku. Założyłeś portfel, piszesz teraz, spisujesz te dwanaście czy dwadzieścia cztery słowa, nie ma żadnej dyskusji. Jeśli chodzi o kryptowaluty, to tutaj no, powiedzmy, że mamy tą wolność operowania swoimi środkami, tak? Ale również musimy brać odpowiedzialność, bo tylko my mamy dostęp do tych środków i jeśli my zgubimy dostęp, zgubimy te seedy albo zgubimy telefon, na którym mieliśmy swój portfel, do którego nie mieliśmy seedów, no to całe środki już bye bye, nie ma. Nie ma. Odpowiedzialność musimy brać na klatę i jeśli chodzi o kryptowaluty, to wiadomo, że tutaj nie będzie nikogo, kto będzie mógł nam pomóc, jeśli my na przykład nie mamy zapisanych swoich haseł, nie mamy zapisanych swoich seedów. To jest, musimy tego pilnować jak oczka w głowie. Nie ma seedów, nie ma siana. Dobra, mam nadzieję, że to jest w miarę zrozumiałe. Przechodzimy do końca. Stay safe, money makes money i pamiętaj, że stracić możesz tylko swoje sto procent. Za to zyskać możesz dużo więcej. Wiem, że może to wideo było takim kubłem zimnej wody, ale da się zarobić na tych kryptowalutach. Trzeba tylko podejść do tego z głową, więc mam nadzieję, że to wideo Wam pomoże. Dzięki wielkie, tak jak prosiłem Was wcześniej, pokażcie to wideo osobom, które myślicie, że powinny je zobaczyć. Zostaw łapkę w górę, jakiś komentarz dla zasięgu. Jeśli nie subskrybujesz jeszcze tego kanału, kochany, kochana, kliknij tą subskrypcję, kliknij ten dzwoneczek. Dzięki wielkie, pozdrówki, yo.
Money makes money, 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 money makes money.